O czym może Cię informować złość? Przede wszystkim o tym, że masz niezaspokojone potrzeby i prawdopodobnie nic nie robisz w tym kierunku, by te swoje potrzeby zaspokoić, a oczekujesz tego, żeby inni jakoś zaspokoili Ci te potrzeby, czyli wypełnili Twoje braki, Twoje stany wewnętrzne, jak na przykład akceptacja, uznanie, docenienie, poczucie bezpieczeństwa. I to jest nieefektywny sposób, jest to bardzo rozczarowujące, dlatego tak się frustrujesz na innych. Po drugie, też mówi o tym, że nie potrafisz mówić o swoich potrzebach, które są związane z innymi osobami. Może też Ci mówić złość o tym, że nie potrafisz, nie masz swoich granic. Bardzo często inne osoby przekraczają te Twoje granice, masz poczucie wykorzystywania i dlatego denerwujesz się na te inne osoby, a tutaj trzeba się cofnąć do przeszłości i zobaczyć, że tam dawno temu już te granice zostały przekroczone i że masz zablokowaną, niewyrażoną energię złości z przeszłości i trzeba się nauczyć uwalniać tą zablokowaną złość z przeszłości. Do zobaczenia na kursie.